No to poklikajmy. Co tutaj dzisiaj porobimy sobie w H S A? Jak zwykle tutaj najlepszy entertainment od twojej starej. Dokładnie tak. Zawsze szybko, zawsze fajnie. Zagramy sobie gierkę jakąś dzisiaj meczową, ponieważ dzisiaj pojawił się już Open Beta Test w całej Europie. Tak, to jest bardzo wielkie wydarzenie i żeby je wycelebrować, zobaczymy, na jakich fantastycznych przeciwników można trafić. Jak widać, mój poziom nie powala na kolana. siedemnaste miejsce w ranked. No cóż, mogło być lepiej. No ale na ilość gier, która tam była w okolicach chyba stu dwudziestu, nie jest źle. Zagram sobie deckiem Paladyna. A jak ten deck wygląda? Ten deck jest taki dość śmieszny, ponieważ to, co w nim zrobiłem, to niech się tylko otworzy, będzie wszystko widać. Najdroższa karta, jaka tam jest, ma koszt bodajże czterech. No, no, niech się edytuje. No nie, przepraszam, sześć, Avenging Craft. No jak widać, reszta to są same cienkie, same tanie kreatury, więc albo się wygra, albo się przegra. Ale co jest bardzo fajne i co mi się podoba, to fakt, że gry są bardzo, bardzo szybkie. <clears throat> A lubimy szybkie gry. No bo po co patrzeć? No chyba że przeciwnik zamula i rozmyśla nad tym, co może zrobić z jedną kartą, mając zero resursów przez całą turę. No ale nie można mieć wszystkiego, prawda? No zobaczmy, kogo tutaj może wylosować przy takim setupie. Widać, o, jednak znalazł godnego przeciwnika. No i to nie będzie niestety ani Hogera, ani średni mnich. No niestety, Jaina. No to będzie ciekawe.
You asked for it.
Co my tu mamy? No, można coś zrobić z tym, ale lepiej to wymienić. Niestety, bo ani nie zagramy tej pani zbyt szybko. No, Hammer of Wrath tym bardziej. No i też nie ma na kogo rzucić tej fajnej bańki. Niestety. A mogło być tak pięknie. No tak, to fantastycznie się przetasowało. Zwłaszcza fakt, że można mieć tylko dwie karty tego samego typu w deku. No ale co zrobić? No cóż, można, można spasować. Niestety. Co my tu mamy? Hmm. Co to będzie? Owca? Co to może będzie? Aha, no wesoło, wesoło. Zwłaszcza, że nie mam czym tego zdjąć. O tak, tak, fantastycznie. Jest bardzo możliwe, że się zaraz przegram i to sromotnie. Cóż się stanie? Tak, dostaniemy z Fireballa. No cóż, plus jest taki, że nasz przeciwnik tutaj zbyt dużo nie mógł zrobić. Mógł coś zrobić, ale Chodziło o to, żeby zgarnąć ten, tego pysznego fireballa nie na mnie. No cóż, zobaczymy, co stanie się teraz. No mając trzy zasobów, to już tam ten magik coś może wyczarować. Niestety. Patrząc na to, co ja mam na ręku, no to zbyt sobie za bardzo nie pogram. No chyba że na magik można tutaj sobie rzucić Blessing of Kings na jakiegoś, albo chyba nie rzucimy, bo zaraz zginie. Owca. No ciekawe zagranie. Ciekawe. No cóż, nie pozostaje nic innego, jak można dopalić owcę dla śmiechu. I wydaje się to całkiem śmiesznym rozwiązaniem. Hmm. Tak po prostu, żeby zobaczyć minę przeciwnika i tak też zrobimy. Bo gra musi być fun. O tak, owca pięć pięć. I kto jest teraz debeściak? Pyk. I co teraz? Co teraz? <clears throat> Oczywiście następnym ruchem może być oczywiście nasz kleryk, jeśli przeżyje, ale nie. A nie, owca niestety zginie. Ale dostałem dość dużo damage'u. No taki dość deck hazardzisty. No ta karta przeważnie jak ja ją używam, to wali wszystko we mnie, więc no mogłoby być lepiej. Cóż można zrobić? Trzeba coś poatakować, tak mi się wydaje. Bardziej o to chodzi, żeby się trochę healnąć, bo tak czy siak ten damage by we mnie jakiś wszedł, a nie mam w zwyczaju zostawiać kreatur na stole przeciwnikowi. No, no, nie wiadomo co zawsze co z nim może zrobić. Dopalić na przykład. A tego no bardzo, bardzo nie lubię. O tak, oczywiście uz, no. <clears throat> Do przewidzenia. No, karty są bardzo, bardzo zdywersyf-, zdywersyfikowane. Hmm. No nic, zrobimy tak. Kiedyś trzeba było. No to gra raczej będzie ostro przegrana. Tylko tutaj jest takie przedłużanie, ale co tam? Zobaczymy, co może się stać. Można się pobawić z Zeppelinem. No, zawsze mam wrażenie, że im dużo się klika, to jest zawsze szansa, że on gdzieś tam poleci, ten Zeppelin, że tak długo jak będzie się klikać, to zniknie z mapy. No ale niestety nie teraz. No, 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 no oczywiście mojej konsekracji na ręku nie ma, bo po co? No tak, tyle kart, tyle kart i nic nie można zrobić. Tak, to, to zróbmy tak, żeby nasz przeciwnik się spłukał z jakiegoś A O E. A, tak, żeby jednak coś musiał tutaj użyć.
We must cleanse the Sunwell.
Nie wiem, czy to miało aż tyle sensu, ale co tam. Zobaczmy, co stanie się teraz. Tak, nabranie. Nie wiem, jakim cudem się teraz losują te karty, ale wydaje mi się, że coś tu nie gra. Wybitnie. Chyba że to tylko tak u mnie.
I got the best deals anywhere.
Hmm. Najlepsze deale wszędzie, mówisz. O kurde.
No nic. Kiedyś to musiało nastąpić. Oczywiście w tym deku nie mam heala, no bo stwierdziłem, że albo wygrywamy, albo przegrywamy, więc tak to wygląda. Zrobimy tak. Cóż, no coś trzeba przyjąć na klatę z tego damage'u, niestety. Taki life. Pójdziemy w masę, no bo to zawsze jest śmieszne.
Not on my watch.
Zrobimy tak. Pozbędziemy się tego pana. I dostaniemy Pyroblasta na twarz. No, tak to się pewnie skończy, no ale wszystko może się zdarzyć. Losy bitwy mogą się jeszcze odwrócić. Nigdy nie wiadomo. No, nie tym razem. Oczywiście musiał być drugi łuz na ręku, no bo tego domaga się historia. Tak. No i tak generalnie się przegrywa. No ale co zrobić?
Just me and Mister Bite.
Dobra, wyjdziemy z tego typa. No i tak nic się nie da zrobić za bardzo. No i zadamy jakiś symboliczny damage, bo czemu nie? I tak tutaj Pyroblast zbliża się nieuchronnie.
I hope you like my invention.
Więc tak naprawdę nie ma się co szczypać. No, może uda się wyłożyć tego Raid Leadera, tutaj tego Shattered Sun Cleryka i coś tam pozabijać, ale raczej ta gra jest już przegrana. Olala. No tak, to trochę zabolało. No a jeszcze taunt, no tak, no to już zdecydowanie nie na moją korzyść. Hmm. Dobra, all in, nie? Cóż, cóż, cóż można zrobić? Niech ból do mnie mówi, no niech przemawia, co tylko chcesz.
We must cleanse the Sunwell.
Zróbmy to w ten sposób. To można pozabijać, bo czemu nie? Tutaj też, no i... No i teraz dostajemy Pyroblasta i tutaj idealnie zadychacza. No chyba, że przeciwnik nie ma Pyroblasta, bo w końcu jakby nie patrzeć, to jest drewniana liga. Cóż się stanie teraz? Hmm. Cóż się wydarzy?
What to do?
Tak, co zrobić? Co zrobić? No cóż, może kliknie przez pomyłkę na poddanie się. Tego nigdy nie wiadomo. A jednak zabijmy Raid Leadera, czyli nie ma Pyroblasta. Hmm. No to jest zawsze plus, a nie ma chyba żadnego A O E, co też jest plusem dla mnie. No to cóż, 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 cóż. Ciekawe. Aha, kolejny taunt, okej.
We must cleanse the Sunwell.
I Cleric. Okej. Ciekawe. Ciekawe. Nie biegnie do zwycięstwa, no to mnie wysoce zaskoczyło. I no tak, no szkoda, że już nie mam broni na ręku. Dobra, no, cóż można zrobić? Przydałby się jakiś taunt, ale niestety ta talia nie przewiduje taunta. Czyli co, teraz zostanę za minimum sześć plus siedem plus... Ciekawe, co tam się zdarzyło na ręku. Hmm. Może Pyroblast, a może nie.
Don't mess with Tusker.
Mhm. Razorfen Hunter. No dobrze. No ciekawe, ciekawe zagrania. Pruje mi w te miniony tak, jakbym miał jakiegoś Bloodlusta na ręku, czego nie mam. Hmm. O, tak. Bardzo mi się to podoba. Czyli tak, jeśli przeciwnik nie ma tego Pyroblasta, a są przesłanki, żeby w to wierzyć, to może być ciekawie, jeśli, zwłaszcza jeśli nie ma też żadnego A O E, przynajmniej nie miał do tej pory. Hmm. No zobaczmy, co się stanie. No ewidentnie, jak widać, tamten deck jest totalnie z dupy tego magika. Mój, no oczywiście jest taki jest, tak samo. Aha, <laughs> czyli Flame Strike na... <laughs> Flame Strike na dwa moby jeden jeden. No, <clears throat> gra zaczyna się dużo, to ja powinien teraz użyć tej konsekracji, no ale tego nie zrobię. Będziemy robić tak, tak, żeby nasz przeciwnik tutaj... Zobaczymy, co zrobi w tym momencie. He feels icky. No okej. No teraz powinny zostać na rynku coraz ciekawsze karty. O, proszę bardzo.
I hope you like my invention.
Novice Engineer. No taki lekki overkill zrobimy. Bo mogę, czemu nie? Proszę bardzo. O, jakieś miniony można wystawić. siedem damage, no idealnie, żeby dostać Fireballa z plus one spell powerem na twarz. No ale cóż tu się może wydarzyć? Hmm. Flame Strike, ciekawe, ciekawe.
No cóż, czyli mam jakieś sześć tur na to, żeby się ogarnąć, jeśli <laughs> to tak będzie dalej wyglądało. No zobaczmy. Ta gra wybitnie jest nudna. Nie powiem, że, że nie. No, widać, że tu, jeśli dochodzi do takiej sytuacji, to ewidentnie żadna ze stron nie ma skrojonego jakiegoś deku, w którym coś można zrobić. No ale okej. To jest, to jest ciekawe. Przydałby się jakiś Blessing of Kings na przykład. No ale Charge'a też może, to też nie idzie. Z kosztem stali i bardzo pysznie. No chodź tu. No. Gotowy do akcji. Idziemy dalej. Klik, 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 klik. Trzy damage. No, mój koniec zbliża się nieuchronnie, ale nie poddam się. Nie dam przeciwnikowi tej satysfakcji. Mam jeszcze całe dwa hapsy, więc póki piłka w grze, to można, można kurwiać. Wiadomo, że teraz dostanę pewnie jakiegoś fireballa albo coś takiego, ale co tam.
Turn to get ready.
Oj tam, oj tam. Dobrze. Cóż nasz przeciwnik tutaj wyrzuci za potężną kreaturę. Za krucjatę powiadasz, no coś w tym jest, coś w tym jest. No to, to, to jest ciekawe. Dobra, no to co? Nie ma, nie ma się co bawić, tak mi się wydaje. I tak już jest mój koniec, więc... No śmiesznie było tutaj jeszcze jakieś osiem damage'u zaskoczyć, tak dla jaj. Jeszcze to wygrać, no ale co tam. Powiedziałbym, że to jest well played, ale ewidentnie nie jest. Dobra, ale co tam. Kończ waść, wstydu oszczędź.
Well played.
<laughs> Sea Giant na sam koniec, no ciekawe. No już myślałem, że będzie się chciał bawić, zabijać mi jakieś miniony, ale na szczęście nie. A Mickey Mike. No cóż, niestety ranking spadł. Więc to była taka dość śmieszna rozgrywka. O, dostaliśmy nowego questa. Paladin Warrior Victory. No, no to spróbujmy jeszcze raz. Kolejna szybka gierka. Mam nadzieję, że tym razem faktycznie będzie szybka. Cóż się tutaj wydarzy? Uther versus Uther. No to jest ciekawe. Hopeless. No miejmy nadzieję, że faktycznie jest hopeless. To możemy wymienić, bo nie mam żadnej broni. To się przyda na removal, to też się może przydać, ale jeszcze nie teraz. No liczmy, że coś już taniego tutaj wkroczy do akcji. O, dobrze, Novice Engineer. Mogłoby, mogłoby być lepiej, ale nie jest. Ale nie jest.
Tak, no na pewno się tam decyzje ważą dość ważne. Dobrze, jestem jako drugi. No, ta karta zawsze jest według mnie jedną z lepszych, jakie można dostać. I grając Priestem, tak, można ją skopiować komuś z ręki. No to co, nie ma się co tutaj szczypać.
I hope you like my invention.
No zobaczmy twój wynalazek. No, taki sobie, ale ujdzie, ujdzie. A teraz machniemy co jedyne, co pozostaje w następnej turze, to oczywiście Reinforce. Chyba że coś dojdzie na rękę. A co ma nasz przeciwnik? No on pewnie użyje Reinforce'a. Oczywiście, że tak. Cóż, przed nerfem ta karta była bardzo fajna, bo, bo można było zabić tego takiego typka i jeszcze coś z tego mieć.
Oh, if you're sure.
No tam sobie zaczekamy, aż będzie mój, moja wspaniała broń wejdzie na rękę. Wtedy faktycznie coś można z tą kartą zrobić. Teraz jeszcze nie. Cóż się teraz dzieje? No tak, tak. Można sobie pobawić, pozbierać marchewki, truskawki. Cokolwiek to jest. Ta, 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 ta. Hmm, cóż za śmiałe posunięcie. Nie powiem, że nie. Skłamałbym, mówiąc, że, że nie. To co? Zabawimy się trochę, tak mi się wydaje. Zrobimy sobie może z niego mopka dwa dwa, bo mogę.
We must cleanse the Sunwell.
Kto mi zabroni? Pyk. I teraz, o, tak się gra. Co teraz pójdzie? Pewnie jakiś protektor za cztery. To możemy liczyć na chyba Senjin Mastera. Shield Mastera. Może kosztuje pięć. No już go dawno nie grałem, no ale... O nie, będzie raczej Hammer of Wrath, albo i nie. Tak, namyślaj się.
Put this apple on your head.
Knife Juggler. No ciekawe, ciekawe. On zaraz zginie. Albo i nie zginie. W zależności kogo strzeli. Strzelił we mnie. No to nie jest źle jeszcze. Nie jest źle. Ponieważ tak, można na przykład zbuffować sobie tego pana, jeśli on miał śmieszne staty sześć cztery, ale nie. Poświęcimy go tutaj. Tak, no cóż, niestety. Tutaj zrobimy tak. Tak, pchajmy naprzód. Weźmiemy tego typa, a w następnej uda się powiedzmy rzucić Right Leadera albo Wolf Ridera. Cóż, możliwości są nieograniczone. <clears throat> Tak samo jak nieograniczony jest czas naszego przeciwnika na ruch. No widać, nie śpieszy się. Tak, to był No, czyli bardzo podobne posunięcie do mojego poprzednio.
We must Cleanse the Sunwell.
Tylko że o, no to idealnie. Zrobimy tak, coś takiego. No, dwa moby w cenie jednej karty. No i oczywiście jakiś right leader, żeby to tam pobafować troszeczkę. I teraz jest fun, teraz jest fun, bo można zrobić... Cóż, któryś z tych na pewno umrze, prawda? Więc lepiej stracić tylko jedno niż wszystkie. No, czyli tak oba umrą, niestety, taki life, taki life, więc nie wiem, czy to ma jakieś większe znaczenie, który gdzie uderzy.
Push forward.
No, zróbmy tak. Zróbmy tak. No, on jeszcze przeżył. Nie jest źle, więc teraz jak pójdzie pewnie jakaś konsekracja, czyli ten wspaniały czar. Bardzo ładna grafika jest, chociaż nie wiadomo, co w niej chodzi. No, ale zobaczymy, co tutaj się pojawi na stole. Konsekracja, no tak. Nic, czego by się człowiek nie mógł spodziewać. Ale dzięki temu nasze... Cóż, moja karta tutaj została, a jego nie. I to też się liczy. O, i więc można wystawiać sobie bardziej mocniejsze rzeczy. A czemu nie? Stać mnie na Reinforce'a. No ta gra też tutaj jakoś <clears throat> nie emanuje zbytnim dynamizmem, niestety. Ale takie są uroki grania w takich ligach. Tak, tutaj nie będzie jakichś legendarów przeważnie, więc też jest to pewien element przewidywalny. Co jest nieprzewidywalne, to to, co tam jest w tych dekach, no bo fuck meta, dokładnie tak. Raptor, no dobra. Zbafowany Raptor, co to będzie?
We must cleanse the Sunwell.
Aha, no ciekawe, ciekawe. Skłamałbym, mówiąc, że nie jest. No ja też mam Raptora, ale mam też... Gdzie jest mój Hammer of Wrath? To mi się wydaje lepszym posunięciem. Dobranie karty przeważnie nie jest złym pomysłem. I co teraz? Teraz można sobie wyjść z tego pana. Jakiś dobór kart się przyda. I co tu można pozabijać? Na pewno można zrobić tak. Tak. No i zadać w końcu jakiś damage. No to jest przeważnie dobrą rzeczą, jak można przeciwnikowi zadać damage. I co w następnej turze? No w następnej turze oczywiście można sobie machnąć, o właśnie, Blessing of Kings na tego pana i wtedy ma bardzo śmieszne staty pięć siedem. No i jak dostaje D, jak dostaje wpierdol, to jeszcze dostajemy kartę za to i to jest bardzo przyjemna rzecz. A zobaczymy, bo można powiedzmy z, z wyniszczyć to, co teraz wyrzuci.
Pay attention, class.
O, idealnie. I tak właśnie się zrobi. Albo i nie. No cóż, niestety.
I am ready to learn.
On jest gotowy, żeby się uczyć. No, good for him. No cóż, więc nie będzie zbafowanego, ale to jeszcze nie jest koniec świata. O, bardzo przyjemnie, ale jeszcze, jeszcze nie mogę tego użyć.
Cztery, tak, chyba zbafujemy któregoś z tych przyjemnych, z tą, którąś z tych przyjemnych kart, powiedzmy.
I wonder.
Albo tego. No, miałby wtedy śmieszne staty. siedem, siedem, pięć. I to jest dość ciekawe. Można po prostu rzucić konsekrację. Wyniszczyć to, co zostanie.
Let me think.
No ale nie, to mi się za bardzo nie opłaci. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak. Dam jakiegoś raptora. Dobrze, te konsekracje poszły, więc się nie ma tym martwić. O. Tak, i to może mieć nawet jakiś sens. Może mieć jakiś sens. Hmm. Poklikamy, pogasimy. Cóż teraz się stanie? No jak widać, mam same takie kijowe karty, a jakoś udaje się tym grać. No, poszła teraz druga konsekracja. I teraz jak na przykład sobie wyjdę z tych panów śmiesznych murloków, czy innych szczytowych kart mających <laughs> mało hapsów, to... Aha, Stealth pięć pięć. No cóż. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. To, to będzie dobra kombinacja, więc ją zostawimy sobie na później. Zrobimy coś takiego. No, tego się nie spodziewał na pewno. Tak mi się wydaje. Dam sobie tego typa. Tak, żeby myślał, że już tutaj nic nie mam ciekawego. A w następnie powiedzmy jakimś Wolf Riderem się to ściągnie. To ma sens. No jak widać tutaj ten przeciwnik nie wyrzuca kart, więc to w sumie też nie jest zły pomysł, bo wtedy ja za bardzo nie mogę, nie mam na czym użyć tej mojej konsekracji, więc jest to dość sprytne.
I wonder.
No z drugiej strony nie może też w pełni tutaj coś poatakować. Chociaż pewnie co teraz zbafuje, co Blessing of Kings pójdzie. Tak, no i uderzy we mnie, za, chyba że pójdzie drugi Blessing of Kings i właduje jakiegoś śmiesznego kombosa, tak, bo sobie, na którego pozwoliłem sobie tym, że mam taki deck śmieszny, jaki mam i nie mam żadnych normalnych remowali. No tak, to trochę zabolało. Skłamałbym mówiąc, że jeszcze Truesilver Champion. No to tak, ta gra pewnie też będzie przegrana, ale jeszcze zobaczymy.
Bo musiałbym mu zadać sześć. No i to jest w sumie do zrobienia. Mogę już zużyć trzech Wolf Riderów albo to i Wolf Ridera z tym. I to jest chyba sensowny jakiś tutaj sensowna zagrywka. Z tego się pozbędziemy. Do widzenia. Tak. A tak na dobrą sprawę jeszcze możemy sobie zachować tego Wolf Ridera w ten sposób. O! I do widzenia, panie Tygrys. No i zobaczymy teraz. No, wybitnie niepasjonujący pojedynek, no ale co tam. O, i to jest właśnie fajny kombo. Niestety mój Truesilver Champion jakoś tym razem się schował, tak jak w poprzedniej turze było ich, ich dwa na ręku, to tutaj, aha, jeszcze mamy Guardian of Kings. No ja nie mam removala, jak wspominałem, bo stwierdziłem, że to się nie przyda. No i taki tutaj będzie śmieszny, śmieszne zagrywki. Divine Shield jeszcze, no to tak, to będzie ciekawe. No, chyba przeciwnik nie bierze. Ach, niech atakuje. No cóż, miał normalny deck, to by się to jakoś ładnie pozabijało. Ale nie mam. No i teraz trzeba się będzie zabawiać. Na pewno trzeba wyjść z tego. Z tego. Mhm. Tak, żeby on musiał poświęcić, powiedzmy, tego swojego Guardiana na mnie. Chyba że ma drugiego jakiegoś, jakąś inną dopałkę. Co też jest możliwe. Teraz co? To się oczywiście trzeba zabić. Nie będę się poświęcał. Można wjechać jemu za cztery. No i liczyć, że liczyć się przebije. Hmm. Tak, no już dawno się to powinno skończyć, ta gra. No ale cóż, trudno. Trzeba wybierać inne pory niż zaraz po pracy. Hmm, tak, co się może stać? No oczywiście bok. Ściągnij mi tego pewnie. Albo i nie. Ja też dziś jeszcze mam drugiego boka. Ała. I co to będzie? Avenging Craft jakiś? Nie, Wind Fury. Ciekawe. Ciekawe. No cóż, chyba zakończę tą grę bardzo szybko. Konsekracja. Tak, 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 tak. No cóż, i tak przegrałem, więc można coś sobie rzucić. Czemu nie?
Well played, well played.
Reporting for duty. For justice.
I nie dam ci tej satysfakcji. No, więc tak. Tutaj spadamy niżej, nic nowego. No nic, mogło być lepiej. Dziękuję bardzo i zapraszam ponownie. No dzisiaj jeszcze będzie jakiś S W T O R, levelowanie i rajdowanie. Na razie.